Witam wszystkich na kanale Ryby Rogi Ryby. To już chyba moje ostatnie wyjście za parostkami jest, bo już trawy są, już się robi po prostu zielono i już słabo co widać. Ja myślę, że większość to już taka przerośnięta jest tym. A jak nie, to za chwilę będzie, bo to już z dnia na dzień rośnie coraz szybciej. No i sobie tutaj wlazłem w taką niedużą remiskę. Tam jest koniec, tu początek. Kilka drzew dosłownie. I mi się udało znaleźć starego parocha. To jest z zeszłego roku na pewno. No i tutaj, o, tutaj leży, proszę bardzo, kolejny. Także na pusto nie wszedłem. A to jest dosłownie dziesięć minut i za następne dziesięć minut będę miał wszystko tutaj obłożone. Ależ mi się parostkowa remiza trafiła, proszę bardzo. Tutaj leży jakiś staruszek, <clears throat> widłaczek już trochę ogryziony, albo może był, może był, to już trzeci. Kurde, wyostrzyć tego nie mogę. Pyk, o, coś go zjadło. Długo leży. Widocznie, no ale jest, tak? I nawet nie wyłączam, bo, bo tutaj gdzieś mam następnego. To już czwartą sztukę mam. Gdzie on mi tutaj leżał? Go nie podnosiłem, bo rozmawiałem przez telefon. O! Proszę bardzo, pyk. Czwarta sztuka. Heh, w przeciągu dziesięciu minut i już. Ten jeszcze starszy, już mech na nim rośnie. Sztuka jest sztuka. Wejście jest udane, ale jaki lekki już pierdzielony jest. Strasznie lekki. Elegancko.